Zapraszam serdecznie na portal WavePC. Codziennie świeża dawka testów, recenzji oraz newsów ze świata I T. w w w kropka wave p c kropka p l. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną prezentację oraz krótkie testy komputera dla kolejnego z moich widzów. E, tym razem jest to jednostka o bardzo konkretnym przeznaczeniu. Jak wiecie, do mnie przychodzą nie tylko klienci, którzy zamawiają komputery takie uniwersalne do gier, tak naprawdę tych aż tak dużo nie ma. Natomiast jest też spora grupa klientów, no, nazwijmy to profesjonalnych, e, którzy użytkują komputery przede wszystkim do pracy. I jednym z takich klientów jest właśnie tutaj kolega Jakub, który w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wykorzystuje ten komputer przeze mnie złożony, a właściwie będzie wykorzystywał do projektowania dokładnych modeli budynków trzy D, moi drodzy. E, jest architektem i będzie pracował przede wszystkim na programie archicad. E, natomiast to jest dziewięćdziesiąt pięć procent, jak sam określił, użytkowania komputera, zostaje jeszcze pięć procent, e, w których między innymi wchodzi Photoshop, e, Artlantis. Ten program jest do renderingu modeli, natomiast on będzie zastąpiony przez program Lumion, który będzie programem docelowym do tego renderingu, ale co również tutaj jest jego takim, powiedzmy, fetyszem, słabym punktem, jak sam określił, lubi sobie pograć w Wiedźmina, Wiedźmina trójkę i od czasu do czasu będzie chciał na swój komputer popatrzeć. Były wymagania tutaj bardzo precyzyjnie sformułowane i tak naprawdę ja tutaj nie miałem wiele ingerencji w dobór samych podzespołów. Jeżeli chodzi o zestaw, prezentuje się on następująco. Zacznę od obudowy, bo obudowa nie była zamawiana u mnie, ale u ogrodników i tak słusznie zauważyliście, ogrodnicy, czyli Morele. To jest konstrukcja N Z X T S trzysta czterdzieści, obudowa z oknem bez możliwości instalacji napędu optycznego, bardziej konstrukcja kierowana do tego, żeby ładnie wyglądać, móc zainstalować sobie chłodzenia wodne, przy czym też tutaj są ograniczenia, nie każde chłodzenie do tej obudowy wejdzie. To jest wybór klienta, chciał stworzyć zestaw taki przede wszystkim biało-czarno-niebieski i taki zestaw również tutaj oczywiście jest. Kolejna sprawa już w środku, czyli mózg całego zestawu, mózg całej platformy. To procesor Intel Core i siedem pięćdziesiąt osiem dwadzieścia K podkręcony do mnie do trzy przecinek dziewięć gigaherca. Jest to konstrukcja sześciordzeniowa, dwunastowątkowa, taki bardziej konsumencki procesor, ale jeden z tańszych tak naprawdę odczytywanych jako dwunastordzeniowe procesorów, który bez problemu nada się do zastosowań do tego, e, projektowania, modelowania budynków trzy D. I tutaj również na prośbę klienta zostało zastosowane chłodzenie wodne Corsair, dokładnie jest to model H siedemdziesiąt pięć z dwoma wentylatorami zainstalowane na froncie, natomiast na topie obudowy oraz z tyłu zostało przeze mnie dodatkowo również na prośbę klienta zainstalowane wentylatory, które ja tutaj poleciłem, to są Thermaltake Ring, te zwykłe nie R G B, e, z kolorem podświetlenia niebieskiego, tak jak tutaj klient chciał również całą platformę. Oczywiście, żeby ten procesor zainstalować, musi być odpowiednia płyta główna, jest to M S I X dziewięć dziewięć A S L I plus. E, konstrukcja taka czarna, czarno-biała, która ładnie tutaj kontrastuje, prezentuje się z tą kolorystyką całej reszty podzespołów. Nawet dysk S S D, moi drodzy, Goodram C sto o pojemności dwieście czterdzieści gigabajtów został także zabrany, e, żeby i jego obudowa, e, prezentowała się spójnie z całą resztą, e, a nie kontrastowała tutaj niepotrzebnie. Natomiast nie polecam serii C X sto, co prawda sam też mam ten jeden z tych dysków, ale niestety ta seria jest bardzo awaryjna. Jeżeli już, to bierzcie właśnie serię C sto, to są dużo lepsze dyski, mają bardzo fajny stosunek wydajności do ceny. I tutaj także na prośbę klienta dysk został zainstalowany na tej komorze od instalacji zasilacza. Jak już o zasilaczu mowa, to tutaj tak samo przewód od zasilania karty graficznej został poprowadzony dedykowanym otworem, także na prośbę klienta, i jest to doskonale Wam znana konstrukcja Thermaltake Smart S E sześćset trzydzieści, nie pięćset trzydzieści, tylko sześćset trzydzieści. Dałem tutaj także zapas mocy, żeby bez problemu można było się pobawić właśnie w O C i w przyszłości ewentualną modernizację o kartę graficzną. I jak już jestem przy karcie graficznej, moi drodzy, z uwagi na zastosowania profesjonalne, e, o wiele lepiej sprawdziłaby się tutaj któraś z konstrukcji do takich zastosowań przystosowana, czyli albo Nvidia Quadro, albo A M D FirePro. I o takich kartach również klient myślał, ale tutaj wracam do wstępu, czyli do tej słabości klienta, do grania. Klient również od czasu do czasu chce sobie pograć w jakieś gry, e, stąd inwestycja w Radeona R dziewięć trzysta osiemdziesiąt z czterema gigabajtami pamięci od Gigabajta. E, ta karta jest chłodzona półpasywnie, w tej chwili wentylatory się nie obracają, mamy to także, e, przekazane w postaci tych podświetlanych napisów Silent Stop. W zupełności wystarczy do tego, żeby sobie, e, pograć Wiedźmina, a co więcej, przeglądając testy, e, DirectX dwanaście kontra DirectX jedenaście w Ashes of Singularity, e, wygląda na to, że ta trzysta osiemdziesiątka będzie w niektórych grach w stanie zdeklasować nawet, e, sporo droższego Radeona dziewięćset siedemdziesiąt, o ile oczywiście gry będą także wykorzystywały w takim stopniu potencjał DirectX dwanaście, jak robi to właśnie Ashes of the Singularity, ale to myślę, że będzie kiedyś temat na osobny film. Moi drodzy, e, wrócę troszeczkę do dysków, ponieważ tutaj jest także zainstalowany dysk na dane, którego Wy nie widzicie, a który jest w zatoce. Jest to W D Blue o pojemności jednego terabajta, czyli najczęściej tak naprawdę instalowana przeze mnie konstrukcja. Zostaje jeszcze jeden element, który także na pewno zwraca Waszą uwagę, czyli ten podświetlony RAM. Moi drodzy, to są pamięci G-Skilla, e, przepraszam, Gale, D D R cztery oczywiście, taktowane dwa tysiące czterysta megaherców, dwie kości po osiem gigabajtów, w sumie szesnaście, zamontowane w pierwszych slotach, żebyście się głupio potem też nie pytali, dlaczego tutaj, a nie tutaj. Macie oznaczenie na płycie głównej, zerknijcie do instrukcji obsługi tej płyty głównej. To są pierwsze dwa sloty, które należy obsadzić w przypadku instalacji dwóch pamięci. Następne dwa, e, dwie pamięci się wsadza do, e, D I M-ów oznaczonych jako siedem, jak się nie mylę. Tak, e, pięć i siedem, właśnie po prawej stronie wtedy chłodzenia. E, I moi drodzy, to są pamięci serii Super Lux, e, podświetlone na niebiesko. Z tego co pamiętam, jest jeszcze chyba kolor czerwony podświetlenia dostępny z tymi pamięciami. Nie wiem, czy jeszcze jakiś, chyba już nie. Natomiast jeden element, którego nie widać, to jest system operacyjny. Za chwilę zobaczycie sobie testy. Będą przeprowadzone na Windowsie osiem jeden, wersja sześćdziesięcioczterobitowa. Natomiast jest to normalna wersja O M. O niczym nie zapomniałem. W sumie ode mnie na tyle. I zobaczmy teraz, jak wygląda kwestia wydajności tego zestawu w trzy D Marku oraz w Cinebench. No i na koniec testy wydajnościowe, wyniki z testów wydajnościowych, tradycyjnie trzy D Mark oraz Cinebench. Wynik w trzy D Marku ogólny trzy tysiące pięćset pięć punktów, z czego mamy wynik karty graficznej osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery punkty. Procesor i siedem pięćdziesiąt osiem dwadzieścia K jest podkręcony na trzy przecinek dziewięć gigaherca. Karta graficzna, nie wiem czy w ogóle dlaczego tu nie pokazuję, ale ostatnio z tym trzy D Markiem są dziwne rzeczy. To jest Radeon R dziewięć trzysta osiemdziesiąt z czterema gigabajtami pamięci. Zobaczmy na wyniki z Cinebencha i tutaj procesor podkręcony, stąd i wynik wyższy niż standardowy. Standardowo to on by tam wynosił coś ponad dziewięćset punktów w tym R piętnaście, a tutaj mamy tysiąc sto pięćdziesiąt trzy punkty. Niewielki O C, w zasadzie bez podnoszenia napięcia, bez problemu sobie procesor radzi. Pamięci taktowane dwa tysiące czterysta gig-, <laughs> dwa tysiące czterysta gigaherców, chciałem powiedzieć, dwa tysiące czterysta megaherców oczywiście. I pamiętajcie tutaj o tym, co mówiłem na wstępie, czyli o zastosowaniach tego komputera. To nie jest komputer dla gracza typowo, to jest komputer, który przede wszystkim będzie pracował, będzie pracował do renderowania budynków trzy D, stąd i wybór, e, tak mocnego procesora, a dysproporcjonalnie słabszej grafiki. Natomiast od czasu do czasu również Wiedźmin będzie uruchomiony, stąd karta graficzna konsumencka, która pozwoli w tego Wiedźmina pograć, a nie karta do zastosowań profesjonalnych. Każdy zestaw składany przeze mnie jest zestawem dobieranym indywidualnie do konkretnych potrzeb i preferencji klienta i to ich te komputery mają zadowolić. Moi drodzy, ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, docencie to klikając łapkę w górę, zostawiając komentarz pod tym filmem i widzimy się niedługo w następnych filmach. Cześć, hej!